Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam budowę takiego gaźnika dwusuwowego. Jest to zamiennik Mikuni, bardzo często spotykany na aukcjach. Dokładnie jest to gaźnik Mokini, jaki model Wam nie powiem, ale bardzo często można go kupić na przykład na Allegro. Tutaj jest takie większe ssanie oraz pokrywka przepustnicy jest przykręcona na jedną śrubę. Także jak on jest zbudowany. U góry tutaj mamy port paliwowy, czyli tutaj podpinamy wężyk z paliwa i następnie paliwo sobie wpływa przez to gniazdo zaworku iglicowego. W tym miejscu jest otwór na wylot. Następnie pływak odcina nam dopływ paliwa. Tutaj mamy specyficzny zaworek iglicowy. Jest on tak zbudowany. Jak widzicie, tutaj nie ma żadnej sprężynki, która to obejmuje i trzyma z pływakiem, tylko on po prostu jest luzem włożony i u góry mamy taki bolec, który jest z sprężynką. Także on sobie wchodzi tutaj, następnie przechodzi ten pływak, który ma blaszkę i ta blaszka właśnie opiera się o ten zaworek. Wkładamy sobie bolec i przykręcamy śrubkę. I w tej formie mamy złożony pływak. Gdy on schodzi na dół, widzimy, ten zaworek jest wtedy na dole. Gdy idzie do góry, wtedy ten zaworek domyka nam dopływ paliwa. I tak to jest skonstruowane. Także wiemy, jak jest zrobiony dopływ paliwa. Kolejną rzeczą, gdy jesteśmy przy dopływie paliwa, będzie odpowietrzenie. Tutaj na dole mamy kanał, który nam odpowietrza całą komorę pływakową i on jest usytuowany w tym miejscu. I nie należy tego portu zaślepiać. Przeważnie jest tutaj wężyk poprowadzony do połowy. Następnie mamy port podciśnienia, jest to ten króciec. Gdy macie kranik podciśnieniowy, montujecie tutaj przewód z podciśnienia. Gdy nie macie takiego kranika, musicie ten port zaślepić. I on również jest w środku przelotowy. Będzie ciężko to pokazać, ponieważ jest bardzo malutki otworek. Nie wiem, czy to w komputerze będziecie widzieć. Także to jest podciśnienie. I w tych gaźnikach, tutaj te miejsce, które jest, niekiedy wykorzystuje się na króciec od dozownika oleju, a może być również ten króciec tutaj, tak jak jest w tym przypadku, i on ma swój port tutaj obok przepustnicy, z boku przepustnicy. Kolejną rzeczą, która jest, to jest śruba od położenia przepustnicy. Ona jest tutaj skręcona i ta śruba wygląda w taki oto sposób. Mamy śrubę, o-ring, podkładkę i sprężynkę. W tej postaci jest to wkręcone w tym gaźniku, także możemy sobie od razu to wkręcić. I jak się spojrzymy tutaj, widać, wkręca się śrubka i przepustnica ma taki stożek na dole. I im bardziej wkręcimy tą śrubkę, tym wyżej ona się podniesie. Kolejną rzeczą jest tutaj śruba od składu mieszanki. Jest to ta oto śruba ze sprężynką, zakończona takim specyficznym stożkiem.
Teraz widać dokładnie ten stożek i im bardziej ona będzie kręcona do gaźnika, tym mniej powietrza będzie się dostawać przez kanał powietrzny od dyszy wolnych obrotów i tym bardziej będzie wzbogacona mieszanka. Ja sobie ją wkręcę do oporu i wykręcę 1,5 obrotu. Czujemy, jest opór i wykręcamy pół, 1, 1,5 i wtedy sobie idziemy albo bardziej ubożej i wykręcamy tą śrubę, albo bardziej bogaciej i ją wkręcamy. To wszystko będziemy widzieć na wolnych obrotach. Gdy motorek sobie chodzi, niech sobie pochodzi tak 2 minutki, wyłączamy go i sprawdzamy, jakiego koloru jest świeca. Można też zrobić tak, iż włączamy taki motorek, rozgrzewamy go i sprawdzamy reakcję na manetkę gazu i wtedy mamy też odniesienie, w którą stronę musimy iść. Ale na temat regulacji macie osobny odcinek i również macie to w odcinku o gaźniku Mikuni 2T. Jak ten kanał jest zbudowany od dyszy wolnych obrotów. Tutaj mamy kanał powietrzny właśnie od tej dyszy wolnych obrotów. On jest przewiertany do tego momentu, do tej śruby. Następnie ten kanał od śruby idzie sobie do końca, do tego kanału, który jest zaślepiony. Jest to właśnie ten kanał i tym kanałem sobie wędruje tutaj do dyszy wolnych obrotów. Dysza wolnych obrotów wygląda w ten sposób w tym gaźniku. Jest ona tutaj z rurką emulsyjną, także tą rurkę emulsyjną obmywa powietrze, można tak powiedzieć, i wtedy paliwo jest wysysane. Także sobie od razu ją wkręcimy tutaj. Pamiętajcie, zawsze miejcie dopasowany śrubokręt i wkręcamy do oporu, ale oczywiście tak, żeby nic tutaj nie pękło. I ta mieszanka już zmieszana paliwa z powietrzem wędruje sobie tutaj do góry. Może wykręcę tą dyszę, żebyście lepiej to widzieli. W tym miejscu, teraz to widać, za przepustnicą mamy kanał paliwowo-powietrzny, którym dostaje się mieszanka już zmieszana. Z racji, iż ona jest za iglicą, a przepustnica jest tak wyprofilowana, iż nawet przy maksymalnym zamknięciu będzie dostawać się tam paliwo z powietrzem właśnie z tej dyszy wolnych obrotów. Kolejno mamy dyszę główną i widzimy tutaj ten centralny otwór, gdzie wchodzi iglica. Jest on na wylot poprowadzony i kanał powietrzny zaczyna się tutaj na samym dole. Wpływa sobie powietrze przez ten otwór. W środku jest dziurka i kolejno mamy rurkę emulsyjną. Jest to ta rurka, montujemy ją tą węższą stroną do góry, czyli do przepustnicy, także sobie ją wkładamy i następnie jest wkręcona dysza, także sobie wkręcamy tą dyszę. I co jeszcze nam zostało? Oczywiście zostało nam ssanie. Tutaj mamy rurkę od ssania, tutaj również są takie malutkie dwa otworki oraz mamy odpowietrzenie właśnie tej komory ssania, która znajduje się tutaj. Jest to ta dziurka i ta dziurka wędruje sobie aż do tego miejsca. O, teraz dobrze to widać. I również u góry mamy taką dziurkę.
Po co właściwie ona jest, nie wiem, ale domyślam się, że również jest ona odpowietrzeniem górnej części ssania, ale mogę się mylić. I ssanie jak tutaj jest skonstruowane, oczywiście kanał powietrzny mamy z tej strony, wędruje sobie on tutaj, jak widzimy, i on nie wędruje tutaj do tego momentu, tylko jest kolejny kanał już zaślepiony tutaj kulką, wchodzi nam do środka, widzimy go na samym dole, jest to ten otwór właśnie i kolejny kanał jest tam głębiej, nie wiem, czy będzie go widać po tej stronie, w ten sposób idzie. O, teraz go widać. I mieszanka już jest zmieszana, powietrze oraz paliwo. I wędruje sobie tutaj za przepustnicę znowu i wpada przez ten otwór zmieszane już paliwo z powietrzem. I gdy ssanie wędruje na dół, czyli gdy jest dostarczane do niego napięcie, oczywiście po stacyjce i po zapłonie, gdy skuter pracuje, ssanie się zamyka, zamyka nam dopływ paliwa i automatycznie również dopływ powietrza, ponieważ tutaj ten bolec ssania zamyka nam te dwa porty względem siebie i ssanie ma o-ring w tym miejscu, musi być ten o-ring szczelny oraz na samej końcówce ssania również jest takie uszczelnienie gumowe i musi ono być szczelne. Także wiemy, jak jest skonstruowane ssanie, ale nie do końca. Także dół tutaj cały mamy omówiony. Teraz dolny dekielek. Tutaj mamy właśnie komorę ssania, gdzie pobierane jest paliwo przez tą rurkę i widzimy tutaj mamy kolejny kanał, w którym to wpływa sobie paliwo i następnie mamy otwór tutaj na dole, w tym miejscu, który przechodzi sobie aż do tego momentu. Także tak jest pobierane paliwo z ssania. Bardzo często zatyka się ten otwór i taki gaźnik wtedy nie ma ssania. Kolejną rzeczą jest przelew tego gaźnika. Jest to oczywiście ta rurka z tym otworem i ona jest niezależna od tej śruby z boku i gdy dostarczymy tutaj paliwo, gdy poziom będzie za duży paliwa, wtedy po prostu będzie nam się wylewało tędy paliwo. Kolejną mamy zlew paliwa. Jest to tutaj ten otworek. Poprzez wkręcenie tej śruby do oporu jest ten kanał zamknięty i nie przedostaje nam się paliwo do tego momentu. Gdy go będziemy stopniowo odkręcać, będzie paliwo się zlewać. I w tym gaźniku mamy oczywiście taką uszczelkę. Także teraz sobie złóżmy ten dół gaźnika. I tu, tak jak wcześniej powiedziałem, nie ma sprężynki na tym zaworku iglicowym, także wkładamy go normalnie. Później wkładamy pływak. Oczywiście tutaj się nie pomylicie, jak włożyć taki pływak i przykręcamy z boku śrub. I teraz bardzo istotna sprawa i dużo ludzi popełnia ten błąd. Przelewa im się gaźnik, po prostu wylewa im się z tego miejsca wężykiem paliwo. Czym to jest spowodowane? W 90% jest to spowodowane brudem między zaworkiem iglicowym a gniazdem.
tego zaworku iglicowego od pływaka i wtedy to się nie domyka i wlewa nam się cały czas paliwo, ponieważ pływak odpowiada nam za to, w którym momencie ma być paliwo odcięte, czyli jak się napełni poziom. I ostatnia rzecz, ktoś mógł majstrować przed Wami i ten pływak wygiąć w drugą stronę i że on dochodzi tutaj do górnego swojego punktu i wtedy wylewa nam się już tą rurką paliwo. Oczywiście taki pływak podginamy, w tym przypadku podginamy tą blaszkę. Widzimy, tutaj jest chyba za niski poziom paliwa, ponieważ pływak nie jest na równi względem korpusu gaźnika. Ja tak sprawdzam gaźniki. On powinien być na równi z korpusem gaźnika. Jeśli macie serwisówkę, można się sugerować serwisówką, aczkolwiek ja tutaj nie mam serwisówki do tego gaźnika i raczej jej nie zdobędziecie. Ja teraz odginam właśnie tą blaszkę do góry lekko i teraz jest na równi z korpusem gaźnika i możemy sprawdzić to w prosty sposób. Podpinamy tutaj wężyk, dmuchamy powietrze i możemy tak sprawdzić, kiedy to powietrze nie będzie się przedostawać. Dobrze, zakładamy uszczelkę. Dół gaźnika tutaj nie mamy bolców ustalających, ale oczywiście otwór z komory ssania wkładamy na tą rurkę, następnie 4 śrubki i całość skręcamy. I kolejnym etapem jest oczywiście montaż całej przepustnicy z iglicą, z zabezpieczeniem iglicy i nałożenie tutaj o-ringu i skręcenie tego już na silniku oraz montaż ssania, ale ja ssania tutaj nie mam, także Wam tego niestety nie pokażę. Gdy chcecie więcej dowiedzieć się na temat regulacji, są filmiki, sprawdźcie sobie wszystkie moje filmiki o gaźnikach, wszystkie typy gaźników jakie są, jak to funkcjonuje oraz są filmiki z czyszczenia, gdzie czyszczę domowo taki gaźnik i jest po prostu dużo tych filmików na moim kanale, także możecie je oglądać, aczkolwiek nie zdziwcie się, że nie będę Wam odpisywać na komentarze typu przerywa mi skuter, co zrobić, ponieważ to wszystko praktycznie jest na moim kanale, tylko trzeba właściwie szukać i oglądać. Także tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że pomógł Wam ten filmik. Jeśli pomógł Ci ten filmik i dowiedziałeś się czegoś nowego, daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, ponieważ subskrypcje są ważne, żeby ten kanał docierał do większej ilości widzów oraz łapki w górę i komentarze. Jeśli nie podobał Ci się ten filmik i chciałbyś coś więcej powiedzieć na temat budowy tego gaźnika, możesz pisać komentarze, możesz dać łapkę na dół. Ja się nie urażę, każdy ma prawo do własnej opinii. Także na razie.